Dzień dobry YouTube, witajcie, dzień drugi. Jeżeli oglądaliście vloga wczorajszego, to wiecie, że wczoraj dojechaliśmy do Dortmundu, wykąpaliśmy się, ochłodziliśmy się zimnym piwem, okno było zamknięte, odpaliliśmy klimatyzację, bo temperatura, która była na zewnątrz, nas po prostu zabijała, było tak duszno. I położyliśmy się spać, nastawiliśmy sobie budzik na ósmą rano, wstaliśmy, operator wziął prysznic, ja również wzięłam prysznic, zresztą widać na załączonym obrazku, że jeszcze mam wilgotne włosy, które właśnie suszę. Operator pomału zbiera już rzeczy, wynosi do samochodu, ja jeszcze pakuję tutaj resztę, kosmetyczkę, torebkę. Operator już jest po śniadaniu, zjadł kanapkę, w samochodzie sobie wypije Red Bulla, właśnie się odświeża. <laughs> No i się pomału będziemy ogarniać. Ja nie będę się malować, bo już doświadcze- z doświadczenia wiem, że nie ma sensu, ponieważ zanim przejedziemy polską granicę, to z mojej twarzy wszystko spłynie, a nie zapowiada się, żeby dzisiaj było chłodniej niż wczoraj. Także mają przychodzić burze, tylko mam nadzieję, że nie takie jak w Anglii, bo to, co nas spotkało w Anglii, to ja nie zapomnę do końca życia.
Ale mają być burze.
W każdym razie kończę suszyć włosy, wskakuję w jakąś luźną stylówkę, ponieważ jestem w szlafroku i ruszamy. Jesteśmy na C P N-ie, tankujemy auto. Tankowaliśmy do pełna w Dublinie, teraz dotankujemy, tak? Czy całość też, kochanie?
Dotankujemy się do pełna.
Dotankujemy się do pełna i dojedziemy do Dębicy?
Tak.
Dojedziemy, także super, już nie będziemy się tankować. Zatrzymamy się ewentualnie na obiad, a tak to długa i kierunek Podkarpacie. Jeszcze nie mogę doczekać, Jezu, już nie mogę doczekać. Ja dzisiaj rano rozmawiałam z moją mamą i moja mama mówi, ja od wczoraj w garach. Wczoraj nastawiła bigos, dzisiaj robi pierogi świeże dla Dominika, bo Dominik uwielbia pierogi, a dla mnie robi kompot wiśniowy. Wie, że uwielbiam kompocik z wiśni i dzisiaj będzie kompot. Nie mogę się doczekać, taka szklanka kompotu z, albo zimna prosto z lodówki, albo z lodem. O Jezu. Mój must have, jeżeli chodzi o podróż, to są właśnie wafle ryżowe. Słuchajcie, kupiłam je przed wyjazdem, teraz poczułam głoda, ale zanim się zatrzymamy na jakikolwiek obiad, no to jeszcze trochę czasu minie, dlatego właśnie, żeby później nie wpucować wszystkiego, co wpadnie w moje ręce, bo będę tak bardzo głodna, no to pochrupię sobie, pochrupię, schrupię wafle ryżowe. Ja bardzo lubię, a te są najlepsze właśnie ze słonecznikiem, uwielbiam je.
A ja poproszę pączka.
Aha, bo tu to pod moimi nogami są pączki.
No.
Ja sobie zostawiam do kawy na później, a operatorowi dam zaraz. Zostały nam trzy, no gdzie tu się otwiera? Tu. Ajajajajaj, jedną ręką źle. Ale dobra, damy radę. O ile zaraz nie wylądują na te pączki na moich nogach. A! No jak się uparło dziadostwo, nie chce się otworzyć. Dobra, są. W każdym razie zostały nam trzy ostatnie pączki. Wiem, że ten jest z czekoladą, ten jest z kremem truskawkowym, a ten jest z masłem orzechowym. Jezu, jak pachnie. Mm, operator, którego masz ochotę zjeść?
Dobrego jakiegoś.
Są wszystkie dobre.
Chcesz peanut butter?
Może być.
No to to jest ten, proszę. Ej! A jeszcze świeżutkie od wczoraj, mięciutkie. Mm, a ja zostawiam później te. Jeden będzie dla operatora do kawy, a ten chyba różowy będzie mój do kawki, ale to później. Teraz zabieram się za wafle ryżowe. Dojeżdżamy właśnie do granicy niemiecko-polskiej i zauważyliśmy, że robią się spore korki, więc nie wiem, czy nie ma kontroli. Na pewno większość z Was wie, że teraz odbywają się Światowe Dni Młodzieży w Polsce. No i przypuszczamy, że możliwe, że jakieś kontrole dodatkowe są. Także zobaczymy, co nas czeka, jak szybko uda nam się przekroczyć granicę, czy będzie jakaś obsuwa, czy nie będzie. Jak podziało mi się coś z telefonem i nie mogę snapować. Operator sprawdzał, ale sam nie wie, co jest grane. W każdym razie chciałam wam tylko pokazać R M F F M! Yeah! A co się dzieje? Dalej korek i nie wiemy, jak długo tu będziemy stać.
To do...
Operator już ręce załamał, już ma dość korków. Nie, objazdu nie ma, nie pojedziemy inną drogą.
Czekaj, to dopiero początek. Czek, czekaj, to dopiero początek, bo jeszcze ten, bo jeszcze aut, auto, autostrady, bramki, także postoimy jeszcze trochę.
Katowice. Mamo, bigos nastaw na dwudziestą pierwszą.
Albo drugą.
Albo drugą. Dam ci znać. Siedzę tutaj z telefonem, próbuję doszukać się, co jest przyczyną, że mi internet nie działa. Co prawda pokazuje mi cztery G, ale nie jestem w stanie ani wrzucić zdjęcia, ani wrzucić snapa. I siedzę, szperam, szperam, a operator do mnie mówi tak, no zostaw ten telewizor i szukaj jakiejś restauracji, bo musimy coś zjeść. A ja mówię do operatora, ty chłopie, telewizor został w domu. <laughs> Ja mam w ręku telefon. A on, a Dominik mówi do mnie tak, wiesz co, bo ja już mam o mamy, taki głodny jestem.
Przejęzyczyłem się, no.
A ja mówię, a w lodówce kanapki. A jeszcze wam nie mówiłam, nam się w lodówce mgiełka wylała, także są serowo-cytrynowo-mgiełkowe. <laughs> Całe jedzenie pójdzie do śmieci, także masakra. Dobra, odkładam telewizor do torebki i szukam knajpy.
Takie pyszności wjechały na stół. Zabieramy się za jedzenie.
Jeszcze wam powiem, gdzie jedliśmy. Jedliśmy w zajeździe pod Kogutem. Naprawdę super e, obsługa i przepyszne jedzenie. Piękny zachód słońca, my dojeżdżamy do Dębicy. Zostało nam sześć kilometrów. Także jesteśmy, jesteśmy na miejscu, cali i zdrowi. Cieszę się, że kolejny rok bezpiecznie przejechaliśmy tak daleką trasę, no bo jakby nie było, to jest dwa i pół tysiąca kilometrów.
Z operatorem zawsze.
Oczywiście e, szerokiej drogi dla wszystkich osób wybierających się w podróż. Nie wiem, czy do innego państwa, czy do Polski. Bo wiem, że też wiele z Was wybiera się jedni w pierwszą, drudzy już jechali, także życzymy Wam szerokiej drogi. Nam się udało, jesteśmy już w domu. Zresztą moja mina mówi sama za siebie, jaka jestem szczęśliwa. Zaraz spotkamy się z rodzicami Dominika, z moimi, także super.
Podróż ogólnie, jeżeli chodzi od Dortmundu do Dębicy, dzisiejsza przebiegła nam super, naprawdę nie było jakichś większych problemów. Były kontrole na granicy niemiecko-polskiej, ale to przypadkowo wybierali sobie y, samochody, także nas akurat tutaj nie kontrolowali. A tak to był jeden mały wypadek, który troszeczkę nas zblokował. No i przy bramkach na Wrocławiu też, ale to ogólnie jakoś tak naprawdę płynnie szło, nie mogę jakoś bardzo e, narzekać. Także ja już kończę tego vloga, cieszę się, że spędziliście z nami dwa dni naszej drogi. E, wy oglądacie tego vloga, my już się cieszymy Polską, rodziną, znajomymi. Oczywiście Was serdecznie, serdecznie pozdrawiamy i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!
Bye!